Rok 2012 został ogłoszony Europejskim Rokiem Aktywności Osób Starszych i Integracji Międzypokoleniowej. 16 września zapraszamy Państwa serdecznie na Europejski Patchwork Pokoleniowy do Parku Śląskiego.
Catch my eyes and I knew at first sight. I heard a bit, but I know you're worthy, and I promise you won't see anything else but me.
Patchwork to fantastyczna idea, która sprowadza się do tego, abyśmy prowadzili rodzinny, zdrowy, sportowy tryb życia. To znaczy, aby moi rodzice, a dziadkowie i babcie moich dzieci, mimo osiągnięcia wieku emerytalnego, dalej z nami się dobrze bawili na sportowo. To jest możliwe. To jest możliwe, zaraz kto nie wierzy, niech przejdzie przez stoiska, a kto jeszcze nie wierzy, niech posłucha mnie. Moja mama i mój tato mają ponad 70 lat, a razem z moimi dziećmi jeżdżą na hulajnodze po całym parku i po całych Katowicach.
Zgodnie z wytycznymi Europejskiego Funduszu Społecznego bardzo ważna jest oddolna inicjatywa. Na początku gmina Toszek zorganizowała takie krótką ankietę informacyjną, jakie szkolenie byłoby właśnie interesujące dla mieszkańców naszej gminy. Oczywiście bardzo dużo było zainteresowanych kulinarniami, agroturystyką, tutaj też kuchnią staropolską. I pewnego razu byliśmy na takim jakby spotkaniu, gdzie były bardzo ciekawe potrawy. I zapytaliśmy się, skąd taki pomysł na takie ozdoby i jedna pani stwierdziła, że są takie, jest szkolenie na carving. I w związku z tym napisaliśmy projekt odnośnie carvingu. Skierowaliśmy to do mieszkańców gminy Toszek, zarówno dla osób pracujących, jak i osób bezrobotnych, które obecnie teraz pracują w właśnie gospodarstwie agroturystycznym.
Reach my down and there'll be no way out. Warm and Closing close to insanity. I promise you won't go anymore.
Muszę powiedzieć, że i te jabłka, i sok bardzo wszystkich tutaj integrują, od najmłodszych dzieciaków po osoby starsze, wszystkie te osoby, które tutaj przyjechały na rowerach i przyszły pieszo, ktoś z kijkami, wszystkie one bardzo chętnie częstują się wyrobami mstowskimi, które reklamujemy właśnie pod tym hasłem owocowo w Mstowie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Mamy tutaj karpik. To jest taka bardzo nietypowa dziedzina, ponieważ są warzywa, są owoce. Co tutaj się dzieje?
Także nasze wyroby, a też jesteśmy pierwszy raz i częstujemy w taki właśnie sposób, spowodują, że na pewno będziemy chcieli to robić częściej.
To naprawdę można zrobić z pomocą zwykłego nożyka, czy to jakieś specjalne narzędzie?
Także jesteśmy bardzo zadowoleni z pobytu tutaj. Następnym <laughs> razem musimy przywieźć więcej jabłek, więcej soku, zdecydowanie.
Myślę, że czy w tych tutaj zajęciach związanych z kreatywnością, czyli rozbudzaniem już od najmłodszego wieku, jak można z niektórych całkiem prostych przedmiotów coś fajnego wykonać, jak można zdrowo się odżywiać, w jaki sposób się relaksować, co też jest ważne, w jaki sposób konkretne dyscypliny aktywizujące uprawiać. Mamy tutaj warsztaty ceramiczne, mamy warsztaty muzyczne, więc myślę, że każdy coś dla siebie w każdym wieku znajdzie. Oczywiście zapraszamy też wszystkich zainteresowanych do naszego punktu informacyjnego, w którym będzie się można dowiedzieć, w jaki sposób pozyskać fundusze na tego typu działania czy projekty, jakie właśnie dzisiaj między innymi nasi beneficjenci prezentują.
Kochaj mnie, jeszcze czas, bo za chwilę nie ma nas. Idzie straszne i nieznane, idzie znów wymazywanie, czarny worek trupów brud, koniec świata.